Witam Was. Tym razem trafił mi się laptop jeszcze z Windowsem 7, więc będziemy go aktualizować do Windows 10. Jest to w miarę komputer nie taki stary, no i przede wszystkim siódemka już jest niewspierana, więc będziemy tutaj teraz działać, aby ten system tutaj zaktualizować do dziesiątki. Tak to wygląda. To jest jeden z przypadków, gdzie do przegrania jest plików użytkownika aż 240 GB. No, dawno już takiego nie miałem, żeby tak dużo trzeba było danych przegrać ze starego systemu na nowy. Ale oczywiście takie rzeczy robimy, jak najbardziej przegrywamy takie ilości danych. Jeżeli ktoś po prostu musi mieć nowy system i przerzucić trzeba dane, no to wtedy przerzucamy takie dane, żeby nic nie stracił z poprzedniego systemu. Efekt końcowy. Zobaczymy, jak się szybko uruchamia. Proszę bardzo, z Windowsa 7 na Windowsa 10 przesiadka plus programy i komputer gotowy. Dzięki. Zapraszam do korzystania z moich usług i mojej firmy. Cześć.